O, kochanie, idealnie. Jajeczniczka zaraz będzie gotowa.
Nie, nie jestem głodna.
Wszystko w porządku?
Jak ma być w porządku? Zbliża się do nas jakiś zabójczy wirus.
No serio? Aż tak się tym przejmujesz?
A wy nie?
Melcia, no ale na razie jeszcze nic nie wiadomo. No nie można aż tak panikować.
Wiesz co, ja wolę panikować, niż być nieprzygotowanym.
Aha, to jak mamy się przygotować?
No jak? No trzeba kupić rękawiczki, maseczki, płyny do dezynfekcji.
No to na pewno nie zaszkodzi.
Czyli co, ty mówisz, że nie zjesz śniadania, bo boisz się, że nie masz maseczek na jakiegoś tam wirusa, tak?
A ciebie to tak bawi?
No słuchaj, jak mówisz, że tu zaraz ma być drugi Wuhan, to może skosztujesz jajeczniczki jednak.
To co? Bardzo śmieszne.
<laughs> Trzeba najeść się na zapas. No, w Wuhan to im chyba z miesiąc wozili to jedzenie do domów. Radzę skorzystać, póki można.
No ty sobie tu jaja robisz i to dosłownie, ale nie wiadomo, co się z tego narobi, nie?
No właśnie, musimy pojechać na porządne zakupy.
Mela, ja żartowałem przecież.
A ja nie! Jak za niedługo tutaj będzie tak samo jak we Włoszech.
Ty, no ale pizzę chyba będzie można zamówić, nie?
Dobra, idę, bo widzę, że wy w ogóle nie traktujecie tego poważnie.
Melciu.
Kurczę, no. A może ona ma trochę racji, co?
Mela jest Melą, no. Histeryzuje jak zawsze.
Ej, stary. No, idę z nią pogadać.
No.
Ale bądźmy racjonalni. Nawet jeżeli to do nas dotrze, to przecież nie zamkną sklepów z dnia na dzień.
Nie dotrze, no. To jest grypa, tylko nowa, dlatego ludzie panikują. Wyluzujcie.
Dobra, błagam was, na razie zjedzmy w spokoju po prostu, co?
No.
Kochanie, no nie...
Będzie 100 maseczek i 500 rękawiczek. I jeszcze jakieś płyny do dezynfekcji. Nie ma? Dobrze, to niech pani zapakuje tą całą resztę i wyśle do mnie jak najszybciej. Do widzenia.
Z kim rozmawiałaś?
No, z moją hurtownią chemii gospodarczej. Ty wiesz, że ludzie wykupują płyny do dezynfekcji na potęgę?
Kurde, serio? I co, myślisz, że zabraknie?
Już zabrakło. Kacper, ludzie we Włoszech umierają. Nie mają jak pożegnać się z rodziną, a ty mi mówisz, że mam się nie przejmować.
Nie, no ja się przejmuję, tylko no...
No tylko co?
Tylko, kochanie, no po prostu wydajesz nagle tyle tej kasy na te wszystkie maseczki, płyny do dezynfekcji, no i czy to naprawdę dobry pomysł?
Ale ja przecież nie kupuję tylko dla nas, ale dla naszych rodziców, jeszcze dla wszystkich z ekipy, bo nikt nie traktuje tego poważnie.
Kurczę, no to jesteś urocza i kochana.
Nabijasz się, czy mówisz na serio?
Nie, na serio.
No to co? Pojedziesz ze mną do tego sklepu?
No pewnie, że pojadę. No i skoro ty wydajesz tyle tej kasy na te wszystkie maseczki i płyny, to ja biorę na siebie zakupy.
No to dziękuję, a reszta niech ma mnie za panikarę. Trudno.
Moją kochaną pani Karę.